Witam, to moja 720. A teraz pokażę, co mam pod nią. Oczywiście dwa filterki Ultramaxy. Jeden 2000, drugi 1000. A tutaj 60 profilowana. A w niej dzikie żyworódki, a dokładniej wieloplamka. O, to będzie lepiej widać. Bardzo fajna rybka. Generalnie są bardzo płochliwe. Mam małe statko młodych. Na razie rozmnażają się, ale dosłownie po kilka sztuk. Może będę ich miał z 8-10 sztuk dopiero. Dodatkowo tu gdzieś powinny też być tak zwane tico, ale nie wiem, gdzie się schowały. Tu może jedno mam, o, też dzika żyworódka. Może jeszcze uchwycę gdzieś tam tą wieloplamkę. Samice są mniej ubarwione, z mniejszą ilością plamek oczywiście. Samce mają więcej tych plamek, jak widać. Przejdziemy do drugiego akwarium pod spodem. A tutaj mały miocik glonojadów. Udało się z 80 sztuk. Właśnie dostały jedzonko. Ładne, zdrowe. No i to tyle z moich akwariumów. Jeszcze raz 720. W następnym filmiku pokażę mój mały fish room jeszcze w kotłowni.